Elon Musk w końcu zaprezentował Neuralink, czyli czip umieszczany pod czaszką, który będzie łączył się z komputerem i będzie przekazywał mu dane właśnie o tym, co dzieje się pod naszą kopułą. Pomyśleliśmy, że to będzie fajny moment, żeby stworzyć takie trzy scenariusze życia po Neuralinku. Będzie mowa o scenariuszu zielonym, żółtym i czarnym. Oczywiście zielony jest tym najbardziej optymistycznym, czarny jest tym takim cyberpunkowym i najbardziej negatywnym. Oczywiście potraktujcie ten materiał z przymrużeniem oka, dlatego że no umówmy się, ciężko jest określić, co przyniesie przyszłość. Sam patrzę na Neuralink bardzo optymistycznym okiem, natomiast jednocześnie widzę pewne zagrożenia. A zatem co? Pogadajmy o tym, co się może wydarzyć.
Ale najpierw pogadajmy chwilę o Neuralinku i o tym, jak określa go sam Elon Musk. To malutki czip, który będzie umieszczany pod naszą czaszką. Do jego implementacji tworzony jest nawet specjalny robot, który wydrąży odpowiedni otwór, a później go odpowiednio zaszyje, a w razie potrzeby wyjmie Neuralinka. Robot był już wykorzystany z tego względu, że czip był implementowany u świń. U jednej wciąż działa, u drugiej natomiast został już wyjęty i wygląda na to, że zwierzę zachowuje się całkowicie normalnie. I zanim powiecie, że Elon męczy zwierzęta, to pamiętajcie, że testy implantów odbywają się właśnie na zwierzętach po uzyskaniu odpowiednich zgód. Wspomniany szef projektu jakiś czas temu wyrażał obawy o to, czym stanie się sztuczna inteligencja w przyszłości. I między innymi dlatego powstał Neuralink, czyli interfejs komputerowy, ale całkowicie zarządzany przez ludzkie myśli. To oczywiście budzi spore obawy co do projektu, zwłaszcza że Neuralink to pierwszy tak bardzo agresywny projekt tego typu, który wręcz niewyobrażalnie zbliża nas do czarno-złotej epoki cyberpunku.
I tutaj płynnie przechodzimy do scenariusza zielonego, czyli do krainy mlekiem i miodem płynącej. I na szczęście tutaj jest dużo takich fajnych rzeczy, na które Neuralink może mieć pozytywny wpływ.
Jak to Musk ładnie określił, Neuralink to taki Fitbit pod czaszką i w najbardziej optymistycznym scenariuszu czip będzie wspierał nas w codziennym życiu, łącząc się z naszym smartwatchem i smartfonem, by przekazywać mu nasze informacje. Dokładna temperatura ciała, stres i tak dalej, to wszystko pomoże aplikacjom kontrolować nasze zdrowie i w razie długotrwającego złego stanu nasz smartfon może zalecić wizytę u lekarza. Musk wspominał o możliwości sterowania myślami. Bez wypowiadania jakiegokolwiek słowa przywołamy więc naszą Teslę, ale to oczywiście rozwiązanie dla bogatszych. Nieco bardziej szarzy użytkownicy na wspomnienie mogliby zapisywać ważne wydarzenia w kalendarzu, albo włączać konkretne aplikacje w smartfonie, albo tworzyć notatki z listą zakupów. Neuralink pomoże też w pracy. Dokładniejsze informacje z mózgu pomogą lepiej ocenić, kiedy potrzebujemy przerwy, a zebrane dane wskażą na aktywności, które pozwalają nam najlepiej wypoczywać. Jeśli ostatnio nasz mózg najlepiej bawił się przy odcinku danego serialu, może nasz smartfon poleci obejrzenie go w danej chwili. Do tego dochodzi możliwość zapisywania snów i wspomnień i później odtwarzania ich w dowolnej chwili. To pozwoli dzielić się nimi z najbliższymi, ale też otworzy drogę dla artystów, reżyserów filmów czy malarzy.
No i najważniejsze, taki implant pomógłby w zwalczaniu nieuleczalnych lub bardzo trudnych do wyleczenia chorób. Pamięć będzie wreszcie sprawniejsza, a ludzkość lepiej zacznie radzić sobie z depresją.
Scenariusz żółty, no to już jest sytuacja, w której Neuralink rodzi pewne zagrożenia, szczególnie na wokandę wracają problemy z naszą prywatnością i ochroną naszych danych osobistych.
Neuralink obudzi nas w rzeczywistości, w której problemów z prywatnością i poufnością dalej nie udało się rozwiązać. Nasze wspomnienia zapisywane na nośniku stają się bardzo lukratywnym obiektem wycieków. Internetowi szantażyści znajdują więc kolejne narzędzie, by wyłudzać od nas pieniądze. Ponadto z takich zapisanych wspomnień można by wyciągnąć inne poufne dane, jak PIN do karty płatniczej czy hasło do konta bankowego. Wspomnieniami zaczyna się handlować na darknecie, a zatem powstają też organizacje, które odpłatnie dodatkowo zabezpieczają nasze urządzenia przed wyciekami. W związku z kontrowersjami Neuralinkiem zaczyna interesować się amerykańska Agencja Bezpieczeństwa. Skoro urzędnikom U S A udało się zablokować i mocno uszkodzić Huawei czy TikToka na skalę światową, to firma Elona Muska musi zgodzić się na współpracę z amerykańską instytucją, aby móc kontynuować pracę. N S A dostaje dane bezpośrednio z naszych mózgów i zaczyna się inwigilacja na szeroką skalę. A władze wiedzą, co myślimy o przeróżnych sferach naszego życia, wliczając w to rządy i politykę. Następuje wyszukiwanie wrogów politycznych pod pretekstem walki z terroryzmem, co w sumie nie jest aż tak niewiarygodne, zwłaszcza że N S A już raz próbowała inwigilować telefony i skrzynki mailowe Amerykanów jeszcze za czasów Snowdena. Skoro nasze mózgi łączą się ze smartfonami, to smartfony i zainstalowane aplikacje zaczynają zbierać niewiarygodnie wręcz wiele danych z naszych mózgów. Dopracowana sztuczna inteligencja potrafi analizować nasze myśli i emocje, a to przydaje się reklamodawcom. Google i Facebook nie musi już nas podsłuchiwać, skoro znacznie dokładniejsze informacje dostaje bezpośrednio z naszych mózgów. Zaczynamy więc otrzymywać reklamy zaraz po tym, jak pomyślimy o jakimś produkcie. Wszystko w celu jak najlepszego dopasowania produktu do naszych potrzeb, ale jakim kosztem?
Scenariusz czarny zaś, no to hmm, jeśli lubicie cyberpunk i gry z serii Deus Ex, to niestety pewnie wiecie, o czym mówię.
W najczarniejszym scenariuszu Neuralink zmienia nasze życie nie do poznania i sprawia, że firmy, rządy i wszelkiej maści instytucje w zasadzie mają nad nami całkowitą kontrolę. Wszczep pod czaszką staje się obowiązkowy, jeśli chcemy pracować na wyższych stanowiskach. Zaczynają się więc podziały społeczne na tych, których na to stać i na tych, którzy tracą pracę i perspektywy ze względu na brak środków. Państwo zaczyna finansować alternatywę dla Neuralinka, ale jak to państwowa, odstaje ona możliwościami. Po podziałach rośnie napięcie społeczne, a po agresywnych protestach na skalę krajową państwo obejmuje ochroną ludzi, którzy mają przewagę dzięki wszczepom. Powstają getta. Dane z naszego mózgu są poddawane całkowitej kontroli. Włodarze firmy, dla której pracujemy, doskonale znają nasze nastawienie do pracy, szefa i obowiązków. Wiedzą też, czy jesteśmy odpowiednio zmotywowani.
Tylko zimni i wyprani z emocji są w stanie pracować na najwyższych stanowiskach. Nic się nie ukryje, bo jesteśmy całkowicie inwigilowani. Dostawcy pizzy sami do nas dzwonią, kiedy tylko o pizzy pomyślimy, a banki mają niemal całkowity wgląd w historię naszego życia. Tylko całkowicie poprawni i zgadzający się na taki system mogą godziwie pracować, liczyć na zapomogi i kredyty.
Jak widzicie, całkiem nieźle odpłynąłem i zgaduję, że część z Was powie, że to, co mówię, jest w jakiś sposób niespójne. No ale co ja Wam będę mówił, nie jestem scenarzystą, nigdy nie byłem scenarzystą i pewnie też nigdy nie będę. Natomiast tak jak każdy z Was mam swoje obawy, mam też pewne nadzieje. No i nie, nie ukrywajmy, że Neuralink budzi emocje i będzie budził pewnie jeszcze przez długie lata, zanim faktycznie nie zobaczymy, czy i na co ma ten produkt wpływ. Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, co sądzicie o Neuralinku i może możecie stworzyć swoje własne scenariusze przyszłości. Ja chętnie te scenariusze przeczytam. A tymczasem się żegnam. Trzymajcie się w zdrowiu. Hej!